Dzień dobry Państwu. Chciałem Państwu pokazać i wytłumaczyć pewne zjawisko, które zostało przed nami ukryte no dość dawno, bo będzie ze 70 lat. Korporacje oczywiście, które produkują leki, chcą, żebyśmy kupowali nieograniczone ilości leków, które one tworzą, a co za tym idzie, leki niszczą nas od środka. To znaczy odkładają się w naszych tkankach i później są przyczyną wielu chorób. Chciałem Państwu pokazać zjawisko, które było już dawno wymyślone, czy Tesla pokazywał, uruchomił energię elektryczną, różne wiele urządzeń opatentował i to, co ukryto, żebyśmy byli chorowali na okrągło, to jest właśnie między innymi Tesli cewka, której promieniowanie usuwa wiele chorób, łącznie z hamowaniem starości. Chcę Państwu włączyć i pokazać, o jakie zjawisko chodzi, bo chcę pokazać też fotel, który zbudowałem, Lakhowskiego się nazywa. Działa w oparciu o to samo zjawisko. Chodzi o to, że człowiek jest tak naprawdę elektrycznością. Każda komórka jest baterią, która musi być ładowana z pola elektromagnetycznego Ziemi, przez co utrzymuje poziom elektryczności czy naładowania około zdrowa komórka między 70 a 90 mikroampera i dzięki temu człowiek może prawidłowo funkcjonować. Jeżeli to spada poniżej powiedzmy do 30 miliampera, człowiek zaczyna chorować. Po prostu komórki słabną, nie mają zasilania. Sami wiemy z doświadczenia, że jeżeli jest dzień słoneczny, jesteśmy naładowani, chętni do życia. Jeżeli jest dzień pochmurny, jesteśmy słabi i tak dalej. To jest właśnie energia. Wszystko, co jest, jest energią i nas napędza. Pokażę Państwu cewkę, która wysyła pasmo częstotliwości o ogromnym zakresie alikwotów czy częstotliwości i korzystając z takiego sztucznego źródła można zastąpić pole elektromagnetyczne Ziemi. I dzięki temu każda z komórek nasza, czy DNA, RNA i tak dalej, otrzymuje swoją częstotliwość, do której jest idealnie dopasowana i się ładuje akumulator w aucie. Dzięki temu można prawidłowo funkcjonować. Każda komórka jest zdrowa, regeneruje się i tak dalej. Na chwilę włączę, bo i Oto na przykład pioruny, jak widać. I to jest to zjawisko. Kiedy uderza, tu widać miernik. Maksymalnie on więcej już nie pokaże, bo on się po prostu już zawiesi. Więcej nie da rady podnieść. Ale widać tam iskrę. Są to sztuczne pioruny. Proszę bardzo, ja przybliżę, żeby nas jaśniutko. I o tą energię życia między innymi chodzi. W czasie tego zjawiska wytwarza się ozon też, który cząsteczki doładowują nasz organizm. Tlen jest bardzo ważnym czynnikiem w tym wszystkim, ale nie o to chodzi. To zjawisko zostało ukryte, żeby ludzie nie wiedzieli, że można leki zastąpić czymś innym, bardzo skutecznym, no i tanim stosunkowo, bo pioruny są, no nas niewiele kosztują, fakt, że moc ich jest dużo większa, ale Lakowski, George Lakowski zauważył, badając, że doładowywanie takimi ładunkami podnosi energię komórek i zaczynają one funkcjonować prawidłowo, odzyskują swój potencjał i organizm zaczyna się sam regenerować. I to zostało po prostu utajnione, żebyśmy chorowali. Tu jest drugie takie urządzenie, może się odsunąć i pokazać. Działa na podobnej zasadzie, z tym, że to jest pojedyncza cewka, a to jest dwie sprzężone cewki. O co chodzi? Wszystko, na co nas otacza, musi ze sobą rezonować. Każda komórka ma własną częstotliwość i rezonans. I właśnie zrezonowanie komórki z jej pierwotnym jakby wzorem zapisanym w DNA pozwala jej się zregenerowywać i doładowywać. To jest takie urządzenie, które przesyła akurat energię elektryczną bez przewodów, to co robił Tesla, ale to już jest inny temat, pokażemy go później. Proszę Państwa, pokazaliśmy przed chwilą, jak pracuje cewka Tesli i o jakie zjawisko chodzi. Są to wyładowania pola elektromagnetycznego piorunów. I nie wiem, czy Państwo wiedzą, że zwierzęta, jak uderzy piorun w kałużę, to lecą wodę tą pić. Jest to silnie jonizowana woda, tak zwane pole plazmy się często mówi. Ja zajmowałem się już od iluś kilku lat właściwie tymi urządzeniami i pierwszym z urządzeń, jakie zrobiłem, to była Takie tarcze Lakhowskiego, gdzie przepływa energia. To jest w ogóle patent czy wymysł Tesli, bo Lakowski nie wiedział, co z tym zrobić i poprosił o pomoc Teslę, który zbudował urządzenie, które wysyłało z jednej tarczy, a druga była uziemieniem odbierającym jako minus. W tym krześle jest to podobnie zrobione, ale wcześniej jeszcze nie byłem tak zorientowany w tym temacie plazmy czy jonizacji, ale wiedziałem już o wielu rzeczach. To jest urządzenie z lat 40., gdzie wykorzystywali lekarze to urządzenie do uśmierzania bólu, ładowania plazmą leków, na przykład wlewali tutaj leki i w tym polu tej plazmy, czyli silnego promieniowania elektromagnetycznego, one wzmacniały swoje działanie. To są końcówki przeznaczone do różnych tam masaży i tak dalej. Te urządzenia były jeszcze w latach w Stanach do 42, a w Europie do 47 roku, kiedy to korporacje farmaceutyczne przejęły kontrolę nad produkcją leków szczepionek i tak dalej. Pokażę, o co chodzi. Wszystko w wszechświecie jest praktycznie elektryczne. My jesteśmy energią. Wszystko, co nas otacza i tak dalej, jest energią. I tutaj ja zrobiłem taki spis, czy opis, który odnalazłem niedawno. Kto się tym zajmował, tym zjawiskiem i dlaczego je ukryto. Ja tutaj na stronie umieścimy opis całości. To jest Lakowski, który zbudował właśnie fotele. I ja, czytając tą dokumentację i wgłębiając się, tu jest pole to elektromagnetyczne, którym zajmował się Tesla, jak ono działa. Są też opisy dokładnie, jak działa na DNA, RNA i te wszystkie rzeczy. Dlaczego i dlaczego działa, bo to jest najważniejsze. Tu są wytłumaczone te wszystkie rzeczy, które nas dotyczą i które zostały ukryte. Tu są cząsteczki DNA pokazane, jak ładunki w komórce się rozkładają i dlaczego ona funkcjonuje, jak można to zastąpić i usunąć, zlikwidować chorobę. Mało tego, to urządzenie, sam się oczywiście przekonałem, chociaż w pierwszej chwili nie wiązałem to logicznie, że jak posiedzę w takim fotelu, bo on jest automatycznie wszystko, teraz jest bardzo zminiaturyzowany, to nie jest to urządzenie, co robił Lakowski, że były takie potężne transformatory. Tu jest tylko sterowanie, z tyłu za mną jest Urządzenie wytwarzające tą dużą energię pola elektromagnetycznego, ale to zjawisko znało wielu naukowców przed wojną, właśnie w latach 20., 30. Oczywiście korporacje to ośmieszyły jako szarlataneria, usunęły ze szpitali i wszelkie informacje były wymazywane. Lakowski został rozjechany limuzyną. Wiadomo, jak skończył Riff, który też teleskop, znaczy mikroskop opracował. Oni się znali wszyscy. Tu nawet doktor Clark korzystała z ich wiedzy, która napisała, znaczy wiedziała akurat o tych częstotliwościach każdej komórki i wszystko, co istnieje, ma własną poszczególną częstotliwość. Także tych naukowców niezależnych wcześniej było bardzo dużo i oni o tym wiedzieli. No ale mając ogromne środki, przemysł farmaceutyczny i układy polityczno, jakieś korporacyjne zatrzymały to, tak jak zatrzymały patenty Tesli, antygrawitacji i inne rzeczy. Proszę Państwa, możecie nie wierzyć, ale ja jak posiedzę w takim krześle, no dwa razy dziennie sobie, albo się postoję pod tą cewką, co nakręciliśmy, po prostu nie muszę jeść przez cały dzień, mam takie, ja wiem, wrażenie, jakbym, brak mi łaknienia, spać mi się nie chce. I co ciekawe, w jednym z patentów doczytałem się, że Tesla miał takie samo urządzenie i on przez parę dni nie jadł, nie spał i cały czas funkcjonował. Dlaczego tak się działo? I u siebie to zauważyłem sam, dlatego mogę coś od siebie powiedzieć, że jest to prawdziwe zjawisko. Po prostu jeżeli komórki, takie jak akumulator w samochodzie, są naładowane do full, po prostu mają tyle energii, że człowiek nie potrzebuje jeść i będzie funkcjonował, będzie aktywny. Chodzi tu o tak zwaną aurę, czy pole Meissnera-Ortelfielda to się nazywa, czy duszę ludzie nazywają. To właśnie w tym zdrowym ciele zdrowy duch nie jest do końca, tylko jest w zdrowym duchu zdrowe ciało. I właśnie ono, czy maksymalne naładowanie tej witalności ciała, o którym często mówię, daje możliwość, że człowiek funkcjonuje no dosłownie jak maszyna, jest cały czas podniecony, naładowany. Mało tego, znalazłem opisy, że pomaga to chudnąć bardzo szybko, bo reguluje w komórkach niedobory energetyczne, które nasz żołądek się domaga, daj jeść, a tu jest raptem zaspokojona ta energia komórek przez energię zewnętrzną tego pola. Zresztą wiadomo, że Ziemia wytwarza pole elektromagnetyczne, które zasilają nasze komórki ciała, nie? I im silniejsze to pole, człowiek lepiej funkcjonuje. No w kosmosie daleko od Ziemi praktycznie nie będzie funkcjonował, bo nas się w ten sposób okłamuje, że można polecieć na Marsa i będziemy normalnie funkcjonować. Nieprawda. Byśmy musieli sztuczne pole elektromagnetyczne wytwarzać, żeby zasilać nasz organizm.
Dlaczego inżynier Rynowski, który skraplał w latach 30., pod koniec 30., skraplał orgon, przeliczył, żeby nasze serce mogło pompować krew w organizmie taką gęstą, jak jest krew ciecz, a woda jest dużo rzadsza, więc musiałoby mieć moc 30 kW, bo powierzchnia komórek wszystkich czerwonych krwinek to jest boisko sportowe, więc każda komórka, mając 70 mA, w połączeniu do 100 bilionów komórek daje ogromną moc. I po prostu żaden naukowiec nie potrafi wytłumaczyć, dlaczego takiej małej mocy serce potrafi zastąpić pompę 30 kW. No to jest ogromna pompa. No po prostu dlatego, że w każdej komórce jest energia, która no, wspomaga zjawisko pompowania krwi i nie ma wtedy oporu i tak dalej. Jest może tam jakiś opór, bo tego akurat dokładnie nie wiem, ale no, krew sobie swobodnie może przepływać dzięki tej energii, którą jesteśmy zasilani. Ten prototyp zbudowałem, żeby ludziom pokazać, że są ukryte urządzenia, które mogą nas uwolnić od wielu chorób. Czytałem o Parkinsonie, jakichś innych nieuleczalnych wprost chorobach, które dzięki temu jakby możliwości przywrócenia tych ładunków elektrycznych w komórkach, po prostu choroby samoistnie się usuwają. Zdrowa komórka ma między 70 a 90 miliwolta, a chora ma 30. Komórka rakowa ma 15 miliwolta, także już praktycznie, czy tam zdegenerowana, no nie pracuje normalnie. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, co się dzieje po śmierci, dlaczego jak człowiek umiera, jego witalność tak zwana, czy naładowanie tych komórek spada do kilku procent, dlatego to, co wy nazywacie duszą, dopiero jak zejdzie ta energia z niego, może ta dusza się uwolnić od ciała fizycznego. Bo człowiek to nie jest tylko ciało fizyczne, o którym nam lekarze mówią, że trzeba leczyć, ale ciało fizyczne, skrzynkę, ale nie leczą elektroniki w tej skrzynce. Nie, radio nie będzie grało, jeżeli elektronika nie będzie funkcjonowała. Także, proszę Państwa, na końcu umieszczę materiały opisujące tą całą zdradę, oszustwo, jakie od wielu lat nam naukowcy i inni wciskają, oczywiście za przyzwoleniem elit rządzących, Rockefellerów, Rothschildów i innych, którzy blokują te technologie, no i co skazuje wiele ludzi na straszne choroby i śmierć. Także jest to jedno z urządzeń, które może to wyhamować. Do tego cofa też procesy starzenia, co jest bardzo ważną rzeczą. No wiadomo, że człowiek się starzeje i zużywa z czasem, a to jest urządzenie, które cały czas doładowuje nasz organizm energią, więc proces starzenia jest bardzo spowolniony, no bo wiadomo, że chodzi o cały czas energię, którą jak w starym urządzeniu, im bardziej starsze, tym bardziej jest zużyty, czy akumulator, czy jakie urządzenie. Tutaj jeszcze jest, pokażę z tyłu. Oczywiście, czy to działa, proszę bardzo. Włączyłem panel sterowania, włączę miernik. O, widać pewnie z daleka, że mruga, już ostrzega przed promieniowaniem. Spokojnie jest później. O, jeżeli to zbliżymy, proszę, to nie jest parę, to jest, mierzy mikroteslę, a to pole elektryczne. Także będąc w takim polu, o tu jest ze wszystkich stron, proszę bardzo, jesteśmy ładowani tą częstotliwością. W ogromnej ilości tych częstotliwości jest, które każda z komórek wyłapuje i jakby się dzięki temu może się doładowywać. Także no nie jest to, jak Państwo widzą, wstanę jeszcze. Już jest prawie 300 V, 7 mikrotesli. Zależy, w którym miejscu przyłożę, nie? Tu już 20, prawie 30, to już jest bardzo duże promieniowanie pola elektromagnetycznego, nie? I gdzie byś nie umieścił, widzisz jakie wysokie? No. I to przechodzi tak jak rentgen przez człowieka i komórki wchłaniają tą energię, nie? O. Wyżej, niżej. Praktycznie cały człowiek jest objęty tak jak no, w polu elektromagnetycznym. No, widzisz w tej wysokości, o, jeszcze jakie pole. A ty dużo niżej siedzisz, nie? Także to nie są żarty w ogóle, nie? O, dopiero z metra więcej. O, dopiero o, widzisz, włączyło się. Jaka duża odległość. Tu oczywiście jest jeszcze panel, oprócz panela sterowania jest jeszcze urządzenie zasilające. O, tu jest wysokie napięcie, także nie warto się w tym bawić, bo naprawdę może się to... Ale jest tak zbudowane, żeby było bardzo bezpieczne, bo te oryginalne to nie bardzo były bezpieczne, bo iskry latały. Ale tu jak widać jest zabezpieczone, nie ma prawa nikomu krzywdy takie coś zrobić. No, dość długo nad tym siedzieliśmy, żeby było bezpieczne, bo to jest w tym wszystkim najważniejsze. Także Proszę Państwa, można tak będzie takie urządzenie zamówić u mnie na mailu nubira81@wp.pl lub na stronie Łańcuch Życia. No nie obiecuję, że dużo tego jestem w stanie narobić, bo jednak to jest pracochłonne dosyć i dostrajanie innych rzeczy, ale postaram się w miarę własnych możliwości takie urządzenia rozprowadzać, żeby ci, co potrzebują bardzo pomocy, niech po prostu sobie wsiadają i usuwają sami wiele chorób. Także polecam wszystkim i zapraszam na następne filmy, które będą informowały odnośnie właśnie tego pola, urządzeń, którymi się zajmuję, o urządzeniach, o biorezonatorach będą filmy puszczone i że chcę ludziom wytłumaczyć wszystkim, jak działają te urządzenia i po co w ogóle są robione. Także zapraszam na następne filmy i dziękuję ślicznie. Do widzenia.